Ryszard Hołubowicz, Lublin kropka com kropka p l. Rozmawiamy z panem Dariuszem Aleksandrowiczem, rzecznikiem Biura Ochrony Rządu. Panie Dariuszu, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
Panie Dariuszu, podczas poprzedniej rozmowy rozmawialiśmy o usunięciu przez YouTube naszego filmu dotyczącego incydentu w Lublinie podczas wizyty prezydenta Bronisława Komorowskiego. Pan powiedział, że Biuro Ochrony Rządu nie miało z tym usunięciem filmu nic wspólnego, ale miał pan jeszcze zbadać możliwość usunięcia tego filmu, żądania usunięcia tego filmu przez funkcjonariusza B O R-u, który był na tym filmie. Czy udało panu się coś w tej sprawie rozeznać?
Tak, oczywiście. Chciałem potwierdzić, że Biuro Ochrony Rządu jako formacja nie występowała do serwisu YouTube z prośbą o usunięcie tego filmu. Natomiast z moich informacji wynika, że taką prośbę wystosował funkcjonariusz, który jest na filmie. Zrobił to zgodnie z regulaminem serwisu YouTube i serwis ten przychylił się do, do jego prośby. Tak naprawdę głównym powodem usunięcia tego filmu z serwisu YouTube, co kolega mi potwierdził, były komentarze, w których pojawiły się groźby karalne w stosunku do osoby funkcjonariusza.
Rozumiem.
On się bał o swoje bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo swojej rodziny. Groźby te były dosyć poważne i, i po prostu to było głównym powodem usunięcia filmu z serwisu YouTube.
Rozumiem.
Żeby, żeby być jeszcze precyzyjnym, to powiem, że zgodnie z regulaminem tego serwisu stosowne zapytanie o zasadność usunięcia tego filmu wysłana została również do autorów, do autora filmu, ponieważ tak to się odbywa. No, ja mam informację i korespondencję z serwisem YouTube'a, YouTube'a, że takie, ta, taka informacja o wykasowaniu tego filmu, zapytanie wyszło też do autora filmu. I tak, tak to jest też przewidziane regulaminem.